W nowym odcinku z Welong Drive i uwaga, pewnie nie uwierzycie, ale ja muszę pojechać z tej gry na Mistrzostwa Świata, bo to jest niemożliwe. Wyjechałem z garażu! Nie, czy to królik mutant? Ci powiem, w ogóle, co to za kula w moim domem? Idziemy sobie kalbuskiem. Nie, może włączymy światło. Czekaj, światło na L? No. Nie, w sumie nie trzeba. Okej, jedziemy. A! Okej. Szczam na drogę. Nie. Czy my wjechaliśmy na drogę? Tak, my wjechaliśmy na drogę. Tylko poczekajcie, widzowie. Muszę zobaczyć, czy jak zmienić kamerę. O, działa! Jezu, ale dziwnie teraz. Kaktus! Przewaliłem w kaktus. Okej. Pędzimy naszym gruchotem. Ojeju! Nie ma ABS-u? A można tym kierować? O, można. Jeju, ale laki, ale laki. Uwaga. Ale dziwne rozmycia. Nie! Czy ja w ogóle gdzieś dojadę? Ale teraz pędzę. Nie, koło! Koło mi uciekło. Aha, fajnie. Otwórz. O, Macia tu jest. Nie wierzę.
Jezu, jak tu hałasuje. O, tutaj jest macha. Wow. Coś niemożliwego. Tutaj jakaś opona. A samochodu nie wyłączyłem. Tam jak się marnuje. Tutaj to jest bokami tam. Mam jedynie 5 litrów. Ja cię kręcę. Jeszcze nie no mogę, ale... Okej, biegniemy z tym kołem jednym. Twardym. Napraw się. O! Jednym. Idziemy. Macia, usiądź na swoje miejsce. Nie, tu na moje kolana. Okej, już przejechaliśmy 8 kilometrów. No, bym wolał jednak wrócić na drogę. I już nie uderzyć o żaden kamień. Głupi kaktus. Pa, jakie drifty tutaj tym... Jeju, ale lagi mam. Poczekajcie widzowie, może gdzieś w ustawieniach zmienię.
A few moments later.
O, teraz lepiej chodzi. Piszcie, bo... Czy mam włączyć cienia, ale za to inne wyłączę opcje. To jest trochę tak, wiecie. Chodzi mi to wam się nieprzyjemnie, mi się nie gra. Wiesz, tylko żeby nie uderzyć w żaden... A on nie ma ABS-u w ogóle, co jest? On w ogóle... O. Ja to... Popleję, dopleję. Widzicie? Jakie tu robię pączki. Patrzcie. Jedzie karpusem. Nie. Co tam jest? Tam coś jest. Daleko. Jest jakiś statek. Czy to jest skała? Jedziemy.
Jedziemy. Nic nie widać. O, jakie podobne, kurde. Jak z klinu. <laughs> Nie no, to chyba jest skała. Załamie się, jak to będzie skała. Bo ja jadę, jadę i nie mogę dojechać. Ej, ty, bo ja nie mam tyle paliwa, żeby jechać na pustkowie, a w las. Ej, drzewo. Oczywiście w nie nie wjadę. Myślałem, że wjadę. Uuu! Kaktus pa! Kaktus mi rujnuje życie. Zaraz mi paliwo zabraknie i będzie... Ja w ogóle zamknąłem. Ojeju. Głupie. Wystraszyły mnie skały. Myślę, że niedługo będzie odcinek z BMG. Dajcie, ja trochę znajdę jakiś budynek i sobie i wam wtedy przyspieszę. O! Co to było? Za tym tak chyba coś widzę. Jadę, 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 I stop. Jezu, ja. O kurde, którym się śpi chyba V. Ale nie jestem pewien. A. Nadal nie mogę. No on sobie... O. Jest. Coś tam jest? Czy to wielka skała? Jak to? <gasps> Ja widzę tam to! Piramidę jakąś. A ponoć na czymś, ale nie wiem, czy to mod, czy... No czy właśnie jakiś mutant idzie. Mogę iść, na to nie mogę iść. Ja się boję królików mutantów. Co tam, spadająca gwiazda, czy samolot spada? O. No co idzie sobie tu? Coś jest. Nie mogę spać, ja cię. Co to było? Jakieś światło w nocy. My sobie w A ja sobie... Nie no. Pan Filip sobie całą noc na włączonym aucie jechał. O kurde. <laughs> Litr mi został, no dwa. To co to? Łazimy po drabinie, tylko żeby nie spaść. O, a to... Ej, ile? Płyn! O. O. Fele, fole, fole, nie umiem tego powiedzieć. Tylko żeby nie spaść. Tylko żeby nie spać tymczasem. Co jest? Ty, ja nie mogę tego podnieść. Co jest? Ty! Ty patrz. Ty, widzowie, poczekajcie, bo coś tu się stanęło.
No teraz w ogóle coś. Nie, ja to wypiłem. Nie, no nie wierzę, no coś mi się zbugowało. Poczekajcie widzowie, bo coś się zbugowało. O, normalne. Ej, można wlać. Wlewamy i śmieci, znaczy widzowie nie śmieci. Macie coraz bardziej tu o. A niech będzie uchylone. Jedziemy. Jedziemy samochodem. Dobrze, że nie umiadłem Harry'ego Pottera jak w tamtym odcinku. Jeju. Masakra tym się jeździ. Jedziemy sobie na Bałkan. Znaczy, nie wiem, gdzie jest. Ode. Czy ja coś... Tam chyba coś widzę. Jeśli w ogóle dojadę moimi tlikami. O, coś jest. Po co włączamy światło? <gasps> Łupi słup! Nie, nie wierzę. Nie da się nim jechać! Co jest? <laughs> Nie wiem. Co tam jest? No. Tam coś widzę. Ja tu coś widzę tam. Widzę. Ja cię kręcę. Skała czy... No nieźle.
Bo coś mi wypadło. Ale okej. Jadę to. O, lusterko. To tylko lusterko, tak. Nie martw się. To jest Egipt. O nie, królik mutant! To zje mnie. O, jednak mnie nie zjadł. Nie, nie, nie! No i świetnie. Dziękuję widzowie za oglądanie. Na dzisiaj zakończymy ten odcinek, bo nie chce mi się znowu jechać z tego miejsca, bo mi się zaciął laptop. Musiałem resetować go. Dobrze, że mi się film nie usunął. Więc jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania. No i znowu. No i pa pa!